Dożyć setki. Pewien dziennikarz zadał ciekawe pytanie obchodzącej swój jubileusz stulatce. Proszę pani, co jest takiego szczególnego w byciu stulatką? Jej odpowiedź była zastanawiająca. Nie muszę się przejmować tym, co myślą o mnie inni. My możemy być niewolnikami tego, co myślą o nas inni ludzie. Pan Jezus powiedział ciekawe słowa. Biada wam, gdy wszyscy ludzie dobrze o was mówić będą. Tak samo bowiem czynili fałszywym prorokom ojcowie ich. My nie musimy tak przejmować się tym, co myślą o nas inni ludzie i zabiegać o to, aby wszystkim się przypodobać. To zresztą najczęściej jest niemożliwe. Dbajmy o to, aby podobać się Bogu. Lęk przed ludźmi nastawia na człowieka sidła, lecz kto ufa Panu, ten jest bezpieczny. I tego życzę wam w waszym życiu. Zapraszam na kanał YouTube Żyjąc Każdym Słowem z krótkimi rozważaniami biblijnymi. Cześć!